Cześć kochani, wiem, że poprzednie odcinki z takim przeglądem sklepów bardzo Wam się spodobały. Do tej pory nagrałam DM oraz Action. I dzisiaj wybieram się do Pepco, zobaczymy, co w trawie piszczy. O, nie gaśnij! Co w trawie piszczy, jakie są nowe kolekcje, co jest fajnego, co mogę polecić. Także standardowo idę do sklepu, dogram Wam głos, a później zrobię Wam haul w razie jakichś zakupów. Ale nie obiecuję, że coś kupuję, bo nie nastawiam się dzisiaj na nic. Dzisiaj po prostu idę zobaczyć co nowego, bo widziałam mnóstwo fantastycznych rzeczy u innych dziewczyn na Instagramie, więc pomyślałam, że Pepco to dobry kierunek, a wiem, że Pepco wszyscy lubicie. Także idziemy. Co ciekawe, tutaj Pepco jest jeszcze ze starym logo, z tego co widzę. No, chyba tak. Stare logo, bo jestem w Kielcach. I dziś zaczynamy od działu ubrań dziecięcych. Przeglądałam sobie tutaj jeszcze kolekcje walentynkowe i nie będę ukrywać, że ten film nagrywałam przed samymi walentynkami, więc część kolekcji walentynkowych, serduszkowych jeszcze widziałam. No i weszłam sobie jakoś tak od działu chłopięcego, zobaczyłam koszulkę Sonika, bo teraz córka ma fazę właśnie na tę bajkę i tutaj przyciągnęły mnie te przepiękne plecaczki z Bubble Tea, takie słodziaki w bardzo dobrych cenach, jak to w Pepco wiadomo. Dajcie znać, czy kupujecie swoim dzieciom ubrania, czy dodatki właśnie w Pepco, czy raczej nie. Tu Hello Kitty, bo Hello Kitty teraz jest w wielu sklepach i Gabi. Weszłam też zobaczyć różne kreatywne zabawki. Takie rzeczy zawsze kupujemy na podróż, żeby dziecko się zajęło, jak gdzieś tam jesteśmy, czy idziemy do kogoś w odwiedziny, to jest fajny pomysł, żeby zabrać ze sobą właśnie takie kreatywne klocki. I tutaj dział artystyczny. Zobaczcie, jakie fajne różne bloki, kredki czy przybory właśnie dla artystów, dla tych, którzy lubią rysunek, lubią różne kreatywne aktywności. Bardzo lubię te flamastry, moja córka też za nimi przepada, trzyma je w tych opakowaniach, bo nie gubią się, najlepiej właśnie w ten sposób utrzymać porządek. I znalazłam, słuchajcie, takie malowanie właśnie po numerach takiego fajnego pieska. Troszkę kolekcji wiosennych się pojawiło, więc mamy wszędzie w sklepie kwiatki. Czy to w przyborach szkolnych, czy to w różnych poduszkach, akcesoriach, dekoracjach, które zaraz zobaczycie. Zawsze kupujemy też tutaj różne kolorowe notesy. Zaglądam do działu puzli, a teraz przyszłam zobaczyć jeszcze akcesoria dla psa. Ja kupiłam zimą Fluffy właśnie ubranko, takie ocieplane i bardzo dobrze mi się sprawdziło to z Pepco. No i przyszłam zobaczyć właśnie nowości, ale nic nie wybrałam. Tutaj w tych kubkach znalazłam takie fajne tumblery na wodę z nadrukami, więc jeżeli lubicie, czy to na co dzień, czy to na siłownię, czy to dla dziecka, to są. I weszłam w mój ulubiony dział, czyli dział domowy. Tutaj trochę gadżetów do kuchni, różne fajne szczotki silikonowe, do zlewu. Takie rzeczy ogólnie kiedyś były dostępne tylko na chińskich stronkach. Trzeba było zamawiać na AliExpress czy na Amazonie, a teraz wszystko dostępne stacjonarnie. Tutaj przeglądałam sobie właśnie różne gadżety do czyszczenia. O, te wkłady do szuflad są bardzo fajne.
bo można sobie wyłożyć całe szuflady i zabezpieczyć przed zabrudzeniem. Tu jeżeli chodzi o Hello Kitty, znalazłam jeszcze takie gadżety do podróży. To akurat było coś droższego, ale wiecie, to są rzeczy właśnie na licencji. I tu świetne klipsy, one się przydają do zamykania paczek chipsów, płatków, torebki do przechowywania w różnych wzorach. No i troszeczkę wiosny już też, jeżeli chodzi o właśnie ręczniki kuchenne, o rękawice i też w fajnych cenach. Dużo gadżetów do ogrodu, przeróżne rękawiczki, przeróżne donice. Powiem Wam, że w tym Pepco naprawdę był wybór właśnie gadżetów ogrodowych. Jeszcze trochę za wcześnie, żeby w ogrodzie działać, bo jednak jest bardzo zimno, ale nadal uważam, że fajna oferta. Tutaj golarka do ubrań, muszę znaleźć moją w domu, bo ją gdzieś zgubiłam. No i walentynkowa oferta. I powiem Wam, że nie powaliła mnie ta oferta Pepco w tym roku. Oczywiście takie gadżety jakieś do mafinek, do ciasteczek, do czekoladek, talerzyki. Tutaj kłódka akurat można sobie, wiecie, z ukochanym, ukochaną powiesić na moście, ale dużo było takich rzeczy, które troszkę tandetnie wyglądały, właśnie te skrzaty, sztuczne kwiaty, to nie porwały mnie jakoś bardzo, ale znalazły się naprawdę ładne gadżety, takie jak to lusterko czy dyfuzor, no to już wyglądały fajnie. Jeszcze weszłam sobie do tych doniczek, naprawdę niektóre wyglądają fajnie, można zupełnie odmienić swoje wnętrze, a tutaj moja polecajka to są te sztuczne rośliny, one świetnie wyglądają w łazience, jeżeli macie ciemną łazienkę, w której nic nie rośnie, to one wyglądają super. Naprawdę się prezentują wow. Sztuczne kwiaty to zależy, powiem Wam, że niektóre wyglądają ok, tak jak na przykład ten słonecznik, dosyć realistycznie, ale są też takie te trawy, które moim zdaniem wyglądają średnio. No tutaj trzeba naprawdę poszukać. Lampy, tutaj akurat taka fajna vintage'owa lampa i trochę dekoracji typu wazony, tutaj już z kolekcji wiosennej, kwiatuszki. To wszystko ładnie wygląda, ale czy będziemy tego używać cały rok? Patrzę teraz, powiem Wam szczerze, na naczynia, na takie rzeczy pod kątem użytkowym i czy zmieszczę to do szafki pomiędzy moimi rzeczami, które już mam, czy to faktycznie jest mi potrzebne. Te rzeczy są słodkie, pastelowe, ale wiecie, no trzeba myśleć pod kątem całego roku. Pościele, nawet fajne składy i przepiękne nadruki. Ta z kolibrem bardzo mi się spodobała, także być może po nią wrócę. No i tutaj przepiękne poduszki dekoracyjne z kwiatami. Gdyby to zależało tylko ode mnie, to ja bym miała cały dom w takich kwiatkach, bo jestem kwiatowa królowa, ale <laughs> wiecie co, też trzeba pomyśleć o tym, czy rzeczywiście dłużej to nam poleży i nam się za jakiś czas nie znudzi.
Zobaczyłam jeszcze takie ładne obrazki. Szczerze mówiąc, zostawiłabym właśnie te kwiatki w ramce i nie zmieniałabym tutaj wzoru, bo są naprawdę przepiękne, delikatne. Bardzo mi się podoba ten obrazek, delikatny, przypomina mi mój tatuaż. Chyba po niego wrócę, powiem Wam szczerze. I znalazłam jeszcze takie lampki, kwiatki, motylki. Zimą były różne wersje zimowe, świąteczne, a teraz są wersje roślinne. Przepięknie to wygląda, gdzieś do wazonu wrzucić super. No i oczywiście sortowanie, bo zaczęliśmy wszyscy porządki noworoczne, można fajnie posortować i takie koszyki wyglądają przepięknie na półkach, ale tych koszy są różne rodzaje, są też papierowe, także możecie wybrać, jakie Wam tam pasują. No i podkładki. Te mi się bardzo spodobały, ja lubię akurat takie plecione, ale były też z kwiatami, żeby troszeczkę tej wiosny jeszcze wpuścić do naszej jadalni. No ja najbardziej lubię plecionki, nie wiem dlaczego. Organizery do kuchni, na nasze gąbki, na nasze przybory, takie minimalistyczne, w bardzo dobrej cenie. Myślę, że za coś takiego w TK Maxie musielibyśmy dać o wiele więcej. Coś, co na pewno warto kupić w Pepco, to są kubki. One są w bardzo dobrych cenach, a mają przepiękne wzory. I tutaj Was nie będę przestrzegać, tak jak poszewki czy jakieś dekoracje. Kubki, wolna amerykanka. Ja jestem fanką kubków, kubki można często zmieniać. Także naprawdę fajne propozycje, przepiękne po prostu. No i weszłam na koniec do działu odzieżowego, czyli to, co nas bardzo interesuje. I myślałam nawet, żeby zrobić mierzymy z Pepco, ale powiem Wam, że jakoś tak nic mi nie wpadło w oko na tyle, żeby mierzyć. Nie w każdym Pepco jest też przymierzalnia, także przeglądałam sobie po prostu te rzeczy na spokojnie. Było bardzo dużo kapci, jakaś ogromna oferta kapci w tym Pepco, w którym byłam. Także teraz bardzo na czasie. Tu ciekawa koszulka dla faceta, Dog Dad, bardzo ładna. Ładny kolor i super napis, a reszta jakoś średnio mi się podobała. Tu z damskiej oferty fajne dresy sportowe, takie też na co dzień. Bardzo dobrej jakości te beżowe bluzy, także jak chcecie sobie skompletować dobrze skrojony dres, to w Pepco są. No nie wiem, dajcie znać, może zrobimy jakieś mierzymy. No i oczywiście przyciągnęły mnie akcesoria. Torebki wyglądają naprawdę fajnie. Ostatnio Wam pokazałam z Sinsaya budżetowe opcje, więc jak chcecie, mogę też coś nagrać właśnie z innych sieciówek. Było dużo pantery, no bo to właśnie teraz nowa kolekcja Pantera, różne perełki, różne takie kobiece dekoracje. W ogóle bardzo, bardzo, bardzo kobieca jest ta kolekcja. Panterkowa spódnica, moim zdaniem bardzo modowa, super wygląda, z takiego lekko rozciągliwego jeansu. W sumie żałuję, że nie przymierzyłam. No i różne koszulki z nadrukami, akurat ja nie jestem ich fanką, wolę takie albo printy, albo bez nadruku, no chyba że nadruk mnie przyciągnie. I było też sporo takich ala skórzanych leginsów, spodni, tutaj był naprawdę spory wybór. No i znowu torebki, szoperki, podobną Wam ostatnio pokazywałam z Sinsaya, ta też prezentuje się świetnie i ma bardzo dobrą cenę.
więc taka codzienna. Było też trochę bielizny właśnie na walentynki, wystawiona była tak specjalnie na zewnątrz, dużo koronek, także nie miałam takiej bielizny, nie wiem, czy jest dobrej jakości, ale tutaj na przykład szlafroczek, bardzo fajna jakość, bardzo fajna jakość i mięciusieńki po prostu. No i takie różne, wiecie, skarpetki, dodatki też ciekawe znalazłam walentynkowe. Myślę, że na pewno są jeszcze w Pepco. No i tutaj na koniec jeszcze przejrzałam sobie koszulę. Ta akurat była z satyny, trochę wyglądała jak koszula nocna. Tutaj jeszcze dżinsy. Wiem, że wiele z Was lubi dżinsy właśnie z Pepco. Dobra cena i do tego takie bluzy. Natomiast dla mnie te paski były troszeczkę za gęste, ale jakość była naprawdę porządna. Podotykałam sobie troszkę sweterków, sprawdziłam, czy są miękkie, czy są miłe. No i tutaj ta wiralowa koszula, która wszędzie była na Instagramie. Moja teściowa przymierzyła, ale powiem Wam, że rozmiar wypadał na mały, bo tutaj Gabi mierzyła 40 i ona naprawdę była malutka, także nie wiem, czy upolowałyście tą koszulę, dajcie znać w komentarzach. I jeszcze trochę prezentów walentynkowych, no to mówię, trochę takie troszkę tandetne, jakieś napisy, jakieś różyczki, no ale coś tam można dokupić. No i kochani, nic nie kupiłam. Powiem Wam, że bardzo dużo rzeczy mi się podobało, patrzyłam, nawet na te walentynkowe niektóre i nic nie kupiłam. Heja! Czekałaś? Pokażę kotka, pokaż. Do góry nogami. Proszę, idziemy już, rybko. Właśnie mówię, że w tym Pepco nic nie kupiłam.
Zasnęliśmy tu z córą.
A ty taki blady jesteś jakiś? Co taki blady jesteś?
Mama, przytulasy.
Przytulasek.
Przytulasek.
Czekaliście? Czekali na mnie.
Czekaliśmy.
Także macie przynajmniej przegląd, także mam nadzieję, że Wam się podobało. Mimo że nic nie kupiłam, to widzimy się w kolejnym przeglądzie. Piszcie na dole, który sklep odwiedzić i przejrzeć wszystkie kolekcje, zrobić haul.
Poprosimy Dealsa.
Ikea, jaki pomysł!
O, Dealsa.
Dobra, kochani, uciekam. Mam nadzieję, że mimo wszystko dobrze się bawiliście i film Wam się podobał. Poproszę o kciuki do góry. Buziaki!